Antoni Macierewicz ma poważne kłopoty. Ministerstwo Obrony Narodowej poinformowało, że polityk ujawnił tajemnice wojskowe. Będzie musiał zmierzyć się z konsekwencjami. Antoni Macierewicz jest kontrowersyjnym politykiem. Ostatnio zasłynął z ostrej i niestosownej krytyki przewodniczącego Rady Europejskiej Donalda Tuska podczas wspominkowego programu T V P o zmarłym premierze Janie Olszewskim. Wówczas wywołał oburzenie opinii publicznej, a teraz będzie musiał zmierzyć się z bardzo poważnymi zarzutami. Ministerstwo Obrony Narodowej potwierdziło, że Antoni Macierewicz jako szef M O N dopuścił się ujawnienia tajemnicy państwowej. Zdradził fakty o stanie polskiej armii, które miały status informacji niejawnych. Interpelację w tej sprawie złożył poseł Platformy Obywatelskiej Krzysztof Brejza. Polityk podzielił się tymi informacjami na Facebooku i przez to sprawa nabrała rozgłosu. Na portalu społecznościowym jest również dostępna treść oświadczenia M O N. M O N potwierdza, Antoni Macierewicz dopuścił się ujawnienia tajemnicy wojskowej. Okazuje się, że polityk PiS ujawnił poufne dane na temat armii podczas wystąpienia w Sejmie w dwa tysiące szesnastym roku. Dotyczyły one między innymi stanu zapasów wojennych. Informacje pochodziły najprawdopodobniej z tajnego dokumentu służby kontrwywiadu wojskowego. Co takiego wam Polska zrobiła, że tak ją zostawiliście bezbronną, tak mówił publicznie Antoni Macierewicz, zdradzając tym samym, że zapasy wojenne kierowanych pocisków rakietowych wynoszą tylko siedemnaście procent stanu wymaganego. Taka informacja nigdy nie powinna trafić do osób postronnych. Polityk podał ją do publicznej wiadomości.
Dwukropek Macierewicz już wcześniej był podejrzewany o ujawnienie tajemnicy państwowej. Grozi mu nawet osiem lat więzienia. Podejrzenia w związku ze zdradzaniem tajnych informacji przez Antoniego Macierewicza pojawiały się już wcześniej. Zgłaszał je między innymi portal polityka kropka p l w grudniu dwa tysiące siedemnastego. Jednak dopiero teraz zarzuty przybrały poważniejszą formę i w tej sprawie odbędzie się śledztwo. M O N jednoznacznie wypowiedziało się na temat postępowania Antoniego Macierewicza. Stan zapasów wojennych należy do informacji, które nigdy nie powinny zostać podane do publicznej wiadomości. Poseł P O, który zgłosił tę sprawę, nie zamierza poprzestać na samym oskarżaniu. Brejza oświadczył, że złoży zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez Antoniego Macierewicza. Grozi za to kara do ośmiu lat pozbawienia wolności.